Czy para po zdradzie może mieć szansę na nowy początek i wzmocnienie swojej relacji? Tak, ale tylko pod warunkiem, jeśli wcześniej przejdą przez wszystkie trzy etapy, które do tego etapu prowadzą. Jeśli chcesz się dowiedzieć, od czego należy zacząć, to koniecznie zobacz wszystkie filmy w tej playliście. Tutaj uszeregowałam dla Was te wszystkie poprzednie etapy. Na związek po zdradzie należy spojrzeć tak, jakbyście budowali swoją relację kompletnie od nowa. Bo taka też jest prawda. Wasz pierwszy związek zakończył się wraz ze zdradą. Zdrada zmieniła wszystko, pozamiatała i tylko od Was zależy, czy jesteście gotowi i chcecie budować drugi związek z tą samą osobą. Jeśli odpowiedź brzmi tak, to na tym etapie powinniście skoncentrować się na tym, aby rzeczywiście nadać symboliczny nowy początek swojej relacji. Zachęcam tutaj bardzo często pary do tego, aby wymyśliły jakiś rytuał, jakiś symbol, który pomoże im zapamiętać, że to jest właśnie nowy początek. Poza tym, aby nowy początek był rzeczywiście możliwy, musi między Wami się wiele zmienić. Jeżeli uczciwie przeszliście przez wszystkie poprzednie etapy prowadzące do tego czwartego etapu, będziecie wiedzieli już, na co należy zwrócić uwagę, na jakich nowych zasadach, wokół jakich nowych wartości chcecie swój związek budować, na co chcecie od teraz zwracać uwagę. No i w tym czwartym etapie Waszym zadaniem będzie praktyczne zastosowanie tego, aby Wasz związek zyskał nowe podstawy. Do tego nie wystarczą dobre chęci, będą potrzebne realne działania, rytuały, zmiany w Waszych zachowaniach. Choć może to zabrzmieć dziwnie, bardzo zachęcam pary będące na tym etapie do umawiania się na randki i odgrywania w zasadzie takiej roli, jakby byli parą, która dopiero się poznaje. Może Was bardzo zaskoczyć, jak wiele dowiecie się na temat swojego partnera i jak zupełnie inną osobą może on tak naprawdę się stać. Na etapie nowych początków należy uwzględnić te niezaspokojone wcześniej potrzeby i zadbać o zaadresowanie ich w Waszej codzienności, tak abyście mogli razem jako drużyna zatroszczyć się o Wasz związek. Jestem ciekawa, co u Was zmieniło się, kiedy zdecydowaliście się budować swój związek na nowo po zdradzie. Dajcie mi znać w komentarzach.